Po zdobyciu zamku Strečno i zamku Lietawa pojechaliśmy jeszcze do Rajeckich Teplic. To miejsce już w czternastym wieku znane z wód leczniczych. W siedemnastym wieku było tam pierwsze kąpielisko, ale dla bogatych tylko. Cała elita Europy tam się zjeżdżała. Odwiedziliśmy basztę rybacką, o ten pilnował baszty i tych rybek dookoła. Potem spacerowaliśmy koło pięknie wymalowanego hotelu Encjan, którego pilnują tu krasnoludki, siedem krasnoludków i królewna Śnieżka. Hotel Encjan. A potem wejście do starego spa Afrodite, naprzeciwko wejścia w odnowionym parku nowe rzeczy, ale w środku jeszcze po staremu. Kąpieliska termalne rozbudowały się dwa lata temu. Powstała nowa część i powstał też nowy hotel Palace, to on, a tu po lewej nowa część kąpielisk. Zajrzeliśmy do hotelu. Trochę nas zatkało. To jest sala konferencyjna. A tak wyglądają nowe kąpieliska po zmroku. To jeszcze w sali konferencyjnej. Potem wyszliśmy na taras i wrócili zaraz.
Zdecydowaliśmy, że nie będziemy dziś nocować w hotelu, choć fajnie tam jest, ale musieliśmy wracać do Kościeliska. I już wychodzimy z hotelu. Portier nas nie żegnał, bo akurat pracował zdalnie z powodu epidemii w parku naprzeciwko. O, to on.